No cześć. To miał być film o tym, jak zrobić idealnego steka. Nawet znalazłem taki kawałek. Kiedy indziej wam pokażę, co się z nim stało. Powiedzmy, że nie wszystko poszło zgodnie z planem. Ale to wam pokażę na innym filmie. Zamiast tego dzisiaj przyrządzimy takiego normalnego steka. Wiecie, z Biedronki, z Lidla. Mięso, do którego każdy ma łatwy dostęp. Zaczynajmy. To jest stek, z którym będziemy dzisiaj pracować. Jest to gruby na około dwa centymetry stek z antrykotu, czyli popularny ribeye. Ten akurat został zakupiony w Kauflandzie, ale bez problemu dostaniecie go zarówno w Lidlu, jak i Biedronce. Cena, jaką zapłaciliśmy za ten kawałek, to osiemnaście złotych. Nie jest to dużo, ale jeśli jest to wasz pierwszy stek lub nie czujecie się pewnie z tego typu mięsem, to polecam zacząć właśnie od tych tańszych kawałków. Nie będzie wam żal, jeśli coś się po drodze zepsuje. Bo musicie wiedzieć, że z jednej strony stek jest niesamowicie prostą potrawą i do przygotowania tak naprawdę wystarczą tylko trzy składniki, to z drugiej bardzo łatwo go zepsuć. A co zrobić, aby za każdym razem wyszedł idealnie? Już tłumaczę. Po wyjęciu mięsa z opakowania musimy go porządnie wytrzeć. Najlepiej ręcznikiem papierowym. Tutaj mała dygresja, steka nie płuczemy, nie myjemy, ani nie moczymy w wodzie. Wycieramy jak najdokładniej i tyle. Następnie bierzemy jakiś ostry nóż i czyścimy mięso z błonek, które są twarde i gumowate, dlatego nie polecam ich zostawiać. Polecam natomiast uzbroić się do tego zadania w odrobinę ostrzejszy nóż niż ja mam. Serio, muszę kupić porządną ostrzałkę. Po wyczyszczeniu mięsa solimy je dokładnie z obu stron. Możecie to zrobić zaraz przed smażeniem, ale będzie znacznie lepiej, gdy zrobicie to godzinę wcześniej. Ja osobiście, jeśli tylko mogę, to zostawiam posolonego steka na całą noc w lodówce. I nie, nie zrobi się z tego powodu twardy. Za to sól będzie miała czas, żeby wniknąć w głąb naszego steka i wydobyć smak. Wierzcie mi, warto. A teoria mówiąca o tym, że nie powinno się solić mięsa wołowego przed smażeniem, jest totalną bzdurą. Mój stek po około dwunastu godzinach wygląda tak. Od razu rzuca się w oczy kolor. Z różowego zmienił się w zdecydowanie bardziej czerwony. Jak widzicie, nie ma również śladu soli, która wniknęła w głąb włókien mięśniowych. Dodatkowym profitem jest to, że powierzchnia steka jest teraz całkowicie sucha, dzięki czemu znacznie szybciej i mocniej się zarumieni, gdy rozpoczniemy obróbkę termiczną, co jest kluczowe, jeżeli chodzi o smak. Pamiętajcie, blade, kiepsko przysmażone mięso nie smakuje dobrze. Przed smażeniem posypujemy je jeszcze świeżo zmielonym pieprzem, pamiętając, aby zrobić to z każdej strony.
Pozostałe składniki, których będziemy używać, to masło, czosnek, oczywiście odrobina oleju oraz świeży rozmaryn. Jeśli nie macie świeżego rozmarynu, możecie użyć też tego suszonego. Doskonale sprawdza się również tymianek. Jeśli wszystko mamy gotowe, to bierzemy się za smażenie. Użyjemy do tego naszej ulubionej patelni żeliwnej. Zaczynajmy. Wlewamy olej na patelnię i czekamy, aż porządnie się rozgrzeje. Gdy położymy naszego steka, chcemy usłyszeć taki dźwięk. Przewracamy mięso co około trzydzieści sekund. Dzięki temu mamy większą kontrolę nad stopniem zarumienienia. Do tego stek robi się odrobinę szybciej, a w środku jest równomiernie wysmażony. Chcemy uzyskać stopień wysmażenia medium rare, dlatego przy naszym dwucentymetrowym kawałku będziemy go smażyć około ośmiu minut. Nie do końca zgadzam się z tą teorią i zwykle używam termometru do sprawdzenia stopnia wysmażenia, ale tym razem spróbujemy to zrobić bez żadnego specjalistycznego sprzętu. Jakieś dwie minuty przed końcem przykręcamy gaz i dodajemy pozostałe produkty. Rozmaryn, masło i czosnek. Polewamy steka roztopionym masłem, czyli bastujemy, co spowoduje, że nasz stek będzie miał jeszcze więcej smaku i aromatu. Po ośmiu minutach zdejmujemy steka z patelni i pozwalamy mu odpocząć około trzy do czterech minut. Okej, nie wyszedł tak czerwony w środku jak lubię i następnym razem skróciłbym smażenie o około jedną minutę. Pomimo wszystko muszę przyznać, że zarówno smak oraz konsystencja są naprawdę niezłe. Szczególnie jeśli weźmie się pod uwagę cenę naszego mięsa. Smacznego i widzimy się wkrótce.